Hej!
Hej! Witamy na naszym kanale. Dzisiejszy odcinek będzie typowo informacyjny.
A między innymi chciałybyśmy Wam powiedzieć, jak to wygląda wynajęcie mieszkania, jakie są opłaty z tym związane,
A podatki, ubezpieczenie zdrowotne.
jakie miałyśmy pracę, jakie miałyśmy wizy i statusy przez ostatnie 5 lat, a troszeczkę o studiach, no i tam takie nasze doświadczenia i porady.
To może zacznijmy od procesu wynajęcia mieszkania. A co konkretnie potrzebujemy, żeby wynająć mieszkanie?
Więc aplikacja kosztuje około 100 dolarów, troszkę czasami więcej czy mniej, i jest to non-refundable, czyli nie dostaniesz zwrotu mimo tego, jaka będzie decyzja, czy dostaniesz mieszkanie, czy nie. I są dwie bardzo ważne rzeczy potrzebne oprócz swoich oczywiście informacji, danych osobowych. Numer jeden to jest twój Social Security Number, który używają po to, żeby sprawdzić twoją historię kredytową, czyli tak zwany credit score.
Ja założyłam kartę kredytową w pierwszym roku programu au pair. Byłam w banku, akurat coś załatwiałam i kobieta, która mi pomagała, była z jakichś krajów skandynawskich, z Europy i powiedziała, że jest coś takiego jak credit score, co jest bardzo ważne w Ameryce, jeżeli chce się wynająć mieszkanie i tak dalej.
Czy nawet plan, jak chce się założyć plan na telefon, czy kupna samochodu, mieszkania.
Także jest coś, co na pewno się przydaje i to jest troszkę coś innego niż u nas w Europie. I zapytała się, czy chciałabym spróbować otworzyć, bo w sumie chybił trafił, albo się dostanie, albo nie.
To jest na takiej zasadzie loterii, czyli niezależnie od niczego, po prostu mogą ci przyznać, mogą ci nie przyznać. Nam akurat od razu za pierwszym razem przyznali kredytowe karty, ale moja przyjaciółka zaaplikowała i nie dostała tej karty i parę miesięcy później w tym samym banku zaaplikowała i bez problemu dostała kartę, więc jeżeli będziecie mieć aplikację odrzuconą, nie martwcie się, a można jeszcze raz spróbować po jakimś czasie. Więc taka rada od nas, jak najwcześniej sobie założyć tą kartę kredytową, żeby tam sobie pomału ten credit score sobie rósł, bo na pewno się Wam przyda w przyszłości, jeżeli planujecie zostać w Ameryce, albo nie wiecie jeszcze, a może się bardzo przydać.
Są jeszcze inne opcje, może ktoś cię podpiąć pod jego credit score, ale to już można poczytać o internecie, jak można sobie podbić credit score.
My osobiście mamy karty Bank of America, mamy kredytową jedną kartę, później mamy Bank Chase, też mamy jedną kartę. Ja mam jeszcze z Victoria's Secret, Monika ma w Macy's, możecie sobie założyć w Gapie czy w innych takich sklepach, a więc to też się liczy do historii kredytowej.
Drugą ważną rzeczą jest zatrudnienie.
Z tego względu, że żadna z nas w tamtym czasie nie miała zatrudnienia, ale szczerze mówiąc, w Ameryce można dużo rzeczy obejść, wystarczy tylko pokombinować. Miałyśmy akurat znajomego, który miał swój biznes i taki dokument sobie od niego załatwiłyśmy. Czy ktoś to sprawdzał?
Nieoficjalne.
Nie, nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek do niego dzwonił, pytał się. Także to jest tylko po prostu
Do aplikacji.
krok z aplikacji.
Co do opłat, to możemy Wam porównać, że w Newark w New Jersey płaciłyśmy 850 za samo wynajęcie mieszkania, plus są opłaty wychodziły za energię 50, wodę już miałyśmy wliczoną. A teraz tutaj płacimy 2200 za samo wynajęcie mieszkania, do tego woda zazwyczaj około 30 dolarów i
Prąd.
energia to czasami się różni, bo jest pomiędzy 80 a nawet 120, ale to tylko i wyłącznie zależy od klimatyzacji. Tutaj w te takie chłodniejsze okresy jest ten rachunek mniejszy, a wiadomo, w lato jest troszeczkę więcej się używa tej klimatyzacji.
A że w Miami lato jest praktycznie cały rok, klimatyzacja jest po prostu non-stop włączona.
No ale porównywalnie w Newarku miałyśmy jednopokojowe mieszkanie malutkie, a tutaj mamy dwa pokoje, dwie łazienki, około 115 metrów kwadratowych, a więc te różnice są cenowe duże, ale zupełnie inne standardy mamy. Tutaj mieszkamy sobie w takim wysokim kondo na 28 piętrze. Jest basen, jest siłownia, więc nam nic takiego nie brakuje.
Co jeszcze dochodzi z opłat, to internet chyba około 50 dolarów, kablówki nie mamy, mamy Fire Stick, Smart TV
No to więc nie ma to żadnych ekstra kosztów.
i jeszcze za telefony płacimy 40 dolarów miesięcznie.
Ale mamy prepaid, nie zakładałyśmy sobie żadnego planu. Mamy prepaid z AT&T i to tak w sumie nam wystarcza na teraz.
Dostaliśmy też kilka pytań, a z czego się utrzymujemy i czy pomagali nam rodzice. O pomoc rodziców nigdy nie pytałyśmy, bo zawsze byłyśmy samodzielne i nie byliśmy w takiej sytuacji, żebyśmy potrzebowały jakieś dodatkowe pieniądze. Więc w New Jersey nie byłyśmy zatrudnione, także musieliśmy sobie jakoś radzić. Ale jak wprowadziłyśmy się do Miami, to poszłyśmy na interview do baru w Brickell i gdzie dostałyśmy pracę. Kiedy byłyśmy au pair, dostałyśmy Social Security Number, które zostaje na całe życie. Zostałyśmy poproszone tylko o Social Security Card i nasze ID.
Zrobili kopię i nawet nie było żadnego zapytania odnośnie napisu.
Ja w tym czasie nie miałam work authorization, Ada miała. Ale z ich strony nie było żadnych pytań, także ja nawet nie miałam ID Driver's license, pokazałam swój paszport, także z tym nie było problemu.
Normalnie nas zatrudnili. Amerykański.
I tam przepracowałam przez rok do piątego miesiąca ciąży. Właściwie to był powód, dla którego straciłam pracę niestety. I od tamtej pory nie pracuję. Miałam oszczędności, a starczyły mi na długi czas, a odkąd moja córka się urodziła, dostaję pieniądze od jej ojca, także na razie nie muszę się martwić o powrót do pracy.
A ja, tak jak już Monika wspominała, miałam w tym czasie work permission, czyli ja dostałam work permission na OPT. Ja skończyłam studia Associate in Business Administration and Management w New Jersey. Więc taka ciekawostka, może nie każdy wie, po każdym stopniu studiów możesz ubiegać się o work permission, czyli tak zwane Optional Practical Training.
Na każdych studiach? Czy zależy od kierunku?
Niezależnie od studiów, za każdy degree, czyli after associate, potem bachelor, potem masters i PhD, czyli tak możesz sobie, to jest jeden sposób utrzymywania statusu, możesz po prostu sobie robić, studiować, robić rok przerwy, pracować, znowu wracać do studiów, znowu rok przerwy i tak dużo osób tak robi. Więc jak to w ogóle wygląda? Poprzez szkołę to jest jakoś tam połączone i zakładasz sobie na portalu USCIS, zakładasz sobie swój profil i tam musisz robić takie sprawozdania, gdzie pracujesz, od jakiego czasu do kiedy, jakie są twoje obowiązki i tak naprawdę powinnam pracować w biznesie, bo OPT to się robi w twoim po prostu field. No ale ja pracowałam jako kelnerka, więc po prostu na tym portalu napisałam, że jestem jako Customer Service Representative i tam po prostu napisałam, jakie mam troszkę podkolorowane obowiązki. A potem jak już zmieniłam pracę, tam jest jakiś okres, dają ci chyba 2 czy 3 miesiące, że przez cały rok możesz mieć tylko wolnego bez pracy. I ja chyba nawet nie podałam, bo miałam akurat przerwę 2 miesiące między pierwszą a drugą pracą, jak zmieniałam i nie wydaje mi się, żebym w ogóle podawała, że miałam tam jakąś gap. Więc to też nie wydaje mi się, że to też takie było serious. I work authorization dostajesz na rok. I po roku miałam po prostu kontynuować studia i tak się nie stało. Ja po prostu sobie zostałam dalej w tej pracy.
Jeżeli chodzi o podatki, to w zeszłym roku po raz pierwszy się rozliczałyśmy za rok 2018 i zrobiłyśmy to przez jakąś firmę. A jak byłyśmy au pair, to żadna z nas nie płaciła podatków. Ja byłam w programie przez troszkę ponad rok, Ada była przez 2 lata i do dzisiaj nie mieliśmy żadnych konsekwencji z tego względu.
I co jeszcze jest ciekawe, dostałyśmy nasze stimulus check, mimo tego, że wcale nie aplikowałyśmy o nie. Także chyba wystarczy tylko płacić podatki i sami wysyłają. Więc wygląda to tak, że dostajesz czeki co tydzień, co dwa, w zależności od firmy i jakąś tam kwotę odliczają ci zawsze od twojej wypłaty na podatki. W zależności od zarobków możesz dostać całą kwotę z powrotem, czasami możesz dostać tylko połowę albo jakąś część, a są takie przypadki, że musisz po prostu dopłacić jeszcze do podatków.
Jak przyszedł czas otrzymywania zwrotu, ja dostałam list od Social Security, że mam stawić się na... Tam było konkretny appointment, a że mam stawić się, żeby potwierdzić moją tożsamość. Troszkę się przestraszyłam, bo bałam się, że to ma coś związek z tym, że ja nie miałam work authorization, a mimo wszystko wypełniłam taxes i pracowałam. A miałam ze sobą wziąć chyba dwa dowody, żeby potwierdzić swoją tożsamość. A taka była sytuacja, że ja specjalnie nie wzięłam swojej Social Security Card, bo na niej jest napisane Valid with Work Authorization, a czego ja nie miałam. I kiedy kobieta zapytała się, gdzie jest moja Social Security Card, to powiedziałam, że byłam trochę głupią, powiedziałam, że o, wy jesteście Social Security, myślałam, że takie informacje macie, to wzięłam dwa inne. I jakoś po prostu przepuściła mnie. Także nie było żadnych problemów. Także wszystko się dobrze skończyło.
Wiele z Was się pytało, jakie mamy statusy i wizy, na których byliśmy, to może zaczniemy od początku. Ja tutaj przyjechałam na J1 Visa, tak jak Monika, i byłam tutaj przez 2 lata i zmieniałam sobie status stąd. I zaczęłam już studia, mimo że tego statusu jeszcze nie miałam zaakceptowanego. Ale tak mi doradzili w szkole. W międzyczasie zaakceptowali mi status studenta, a po kilku miesiącach ja i tak pojechałam pierwszy raz w sumie po 2 latach chyba.
2,5 do Polski w odwiedziny i tam już postarałam się o wizę, o studencką wizę i dostałam studencką wizę F1 na 5 lat. I z tego względu, że ja skończyłam studia w New Jersey i zrobiłam sobie jeden rok przerwy na OPT, powinnam po prostu kontynuować studia i taki miałam plan. No ale niestety zmieniłam troszeczkę zdanie i po prostu nie poszłam do tej szkoły. I w momencie, kiedy do szkoły nie poszłam, straciłam mój status. Czyli tak naprawdę jestem już bez statusu od dobrych kilku miesięcy. Szczęście jest takie, że po prostu nie dostałam jeszcze żadnego listu z imigracji. Od września do teraz to już minęło praktycznie 7 miesięcy i mam nadzieję, że tego listu nie dostanę, bo wtedy będę w kłopotach.
Ja byłam troszeczkę ponad rok na J1 Visa, a jako au pair, a później wróciłam do Europy i w Niemczech dostałam wizę turystyczną na 10 lat, ale wiadomo, że nie można zostać dłużej niż 6 miesięcy. A w Niemczech z tego względu, że nasza mama i siostra tam mieszkają obecnie. Także ja byłam z powrotem w Stanach po około 5 miesiącach. Zostałam na pół roku, po czym już w ostatnim miesiącu wysłałam wniosek o przedłużenie pobytu o kolejne pół roku i zajęło im to prawie pół roku, żeby mi dać odpowiedź. Czyli byłam tutaj prawie rok. Wtedy dostałam odpowiedź, że akceptują i dali mi przedłużenie, o jakie prosiłam. Po czym złożyłam wniosek o wizę studencką w ostatnim miesiącu,
Przedłużenie.
w ostatnim miesiącu przedłużenia. Tyle, że ja nie miałam prawnika i trochę potem żałowałam, bo widocznie wtedy, kiedy ja prawdopodobnie w tym miesiącu, kiedy ja składałam wniosek o wizę studencką, troszeczkę zmieniło się prawo i nie wiedziałam, że co pół roku, mimo to, że ja byłam w procesie cały czas i czekałam na odpowiedź z imigracji, to co pół roku powinnam mimo wszystko wciąż wypełniać wnioski, odnawiać to przedłużenie, czego oczywiście ja nie zrobiłam.
Odnawiać aplikację.
I ponad rok później dostałam odpowiedź automatycznie, a mój wniosek był odrzucony z tego względu, że nie robiłam tych przedłużeń, o czym ja po prostu nie wiedziałam. Wtedy złożyłam odwołanie Potem odwołanie do odwołania, także ten proces trwał w sumie do zeszłego roku. I pamiętam, w zeszłym roku, w marcu dostałam list z imigracji o removal proceedings i miałam rozprawę w sądzie na kwiecień. A strasznie się przestraszyłam, poszłam do prawnika i później się okazało, że ta sprawa została przełożona na luty 2020, czyli w tym roku miała się odbyć ta rozprawa. A jak już zbliżała się ta data, kolejne przełożenie było na kwiecień, a teraz na dzień dzisiejszy sprawa ma odbyć się we wrześniu. A
No i pewnie przełożą znowu.
zakładam, że dalej będzie przedłużona, także proces trwa bardzo długo, tym bardziej teraz z tą sytuacją wirusa. Mają bardzo duże opóźnienia, także nawet nie wydaje mi się, żeby to w tym roku się odbyło, a jeżeli tak, to nie skończy się na jednej rozprawie. Mam prawnika, za którego niestety będę musiała zapłacić 12 tysięcy dolarów, także troszkę to będzie mnie kosztować, ale mam nadzieję, że mnie jakoś z tego wyciągnie.
Czyli różnica jest taka, że obie jesteśmy bez statusu, ale Monika dostała list odnośnie removal proceedings i ja jeszcze go nie dostałam i mam nadzieję, że go nie dostanę. Odnośnie studiów, tak jak już wcześniej wspomniałam, studiowałam Business Administration Management, ukończyłam Associate with High Honors, miałam 3,83 GPA, więc nie było aż tak źle. I takie coś od siebie bym chciała dodać, że w każdej szkole, czy university, czy college, zazwyczaj powinni mieć honors program i to jest naprawdę bardzo duża szansa dla nas, czyli dla international students, żeby dostać jakikolwiek scholarship, czyli ja miałam opłacone całe tuition, zostały tam jakieś tylko mniejsze fees za książki, czy tam jakieś tam ogólne fees, które musiałam pokryć i kosztowało mnie to około za semestr już 1000 dolarów, czyli 1000 dolarów, 5 czy 10 tysięcy dolarów to jest duża różnica. Także naprawdę sprawdźcie, czy wasza szkoła ma honors program, bo jest to ogromna szansa. Tym bardziej, że my jako international students nie możemy dostać żadnego financial aid. Jeżeli chodzi o ubezpieczenie zdrowotne, to jest takie coś w Nowym Jorku i to jest tylko chyba w stanie Nowy Jork. To ubezpieczenie nazywa się Fidelis. Nie jestem pewna, czy musicie aplikować bezpośrednio przez Marketplace, czy możecie po prostu już na Fidelis website się zaaplikować. Ale na pewno to jest warte uwagi, więc Jeżeli mieszkacie w Nowym Jorku, na pewno to sprawdźcie. My z naszego osobistego doświadczenia miałyśmy wszystko pokryte. Jakikolwiek lekarz, to był zwykły pediatra czy dermatolog, nawet dentysta, wszystko było opłacone.
Łącznie z receptami.
Jeszcze mam taką uwagę, bo pamiętam, ja miałam taką sytuację, jak byłam jeszcze au pair. Bardzo często są problemy z naszym insurance i często nie chcą płacić za różne rzeczy i chcę Wam powiedzieć, że jeżeli naprawdę już macie wojnę z insurance i nie chcą zapłacić Wam za jakiegokolwiek lekarza, to może nie wszyscy wiedzą, że jest taka opcja, że po prostu można napisać hardship letter bezpośrednio do tej placówki, w której byliście i po prostu można napisać, że nie mamy żadnych dochodów, jesteśmy w bardzo ciężkiej sytuacji, możecie po prostu opisać swoją sytuację. Ja zazwyczaj pisałam, że nie dostaję żadnej wypłaty i ja nawet nie jestem z Ameryki i jest to dla mnie ciężkie, żeby pokryć jakiekolwiek koszty wizyty. I każda taka sytuacja na szczęście miałam skończoną pozytywnie, czyli po prostu nie musiałam nic za to płacić.
Albo zazwyczaj też szpitala czy jakieś tam placówki zdrowotne mają też financial aid i są też różne firmy, które oferują pomoc finansową.
Departmentu. Także jak macie problemy z insurance, jest taka opcja jak właśnie napisanie hardship letter. Jeżeli nie jesteście pewni, gdzie taki list wysłać, po prostu zadzwońcie do lekarza, u którego byliście. Zawsze Was pokierują pielęgniarki. Są takie różne oddziały, na przykład powiedzą Wam, musicie wysłać taki taki list na ten i taki adres i po prostu wysyłacie mailem i tak sobie możecie wszystko załatwić.
A co jeszcze ważnego chciałam dodać, że ku mojemu zaskoczeniu jest także pomoc dla ludzi bez statusu, o czym dowiedziałam się, jak byłam w ciąży. I jest coś takiego, nazywa się to Medicaid Emergency, które obejmuje ciążę oraz wizyty w ER, w emergency room. Także jeżeli ktoś nie ma statusu, a miał jakiś wysoki rachunek z wizyty w emergency room, albo tak jak w moim przypadku był w ciąży, to jest szansa na dofinansowanie czy pokrycie kosztów w całości. Wyglądało to następująco, że dostałam ubezpieczenie na 45 dni Które pokrywało moje prenatal visits. I później jeszcze raz mogłam dostać już przy porodzie i to nie jest, ja na początku nie rozumiałam, jak to wygląda, i mówię, czy mogę złożyć wniosek przed. Wyglądało to tak, że po porodzie, bodajże w drugi dzień przyszła do mnie social worker i pomogła mi wypełnić całą tą aplikację i mój poród oraz cała ta wizyta w szpitalu była pokryta w całości. A gdzie koszta tego prawdopodobnie są około, zależy od szpitala, ale wydaje mi się, że to było około 5 tysięcy, może 6. Sam poród. Także jestem bardzo wdzięczna, że są takie możliwości mimo wszystko dla ludzi, którzy są tu nielegalnie.
Miałyśmy też taką sytuację około 3 lata temu, miałyśmy wypadek z Uberem, ale na szczęście skończyło to się tylko na paru siniakach. No ale następnego dnia zdecydowałyśmy, że i tak pójdziemy do szpitala na taki check-up, żeby po prostu sprawdzić, czy wszystko jest ok. No i później wynikło tak, że akurat coś było nie tak z Moniki ubezpieczeniem i było on hold. I dostała rachunek na 1200 dolarów za samą wizytę w szpitalu. Moja na szczęście wizyta była pokryta, więc ja nie miałam problemu. No ale przez taką sytuację zaczęłyśmy kontaktować się z Uberem.
W jakimś czasie skontaktowała się z nami kobieta, która była odpowiedzialna za odszkodowania. Pytała się, jakie obrażenia miałyśmy. I ja wspomniałam, że nie miałam ubezpieczenia i że mój rachunek ze szpitala jest 1200 dolarów i że ja w stanie nie jestem tego zapłacić. Po czym ona zaoferowała, że oni mi te pieniądze wyślą, ale będę musiała podpisać umowę, że nie będę szukać dalszych roszczeń w tej sprawie. I wtedy zapytałyśmy się, czy Adzie nie należą się jakieś pieniądze, bo byliśmy w tym razem. I ku naszemu zdziwieniu kobieta zaoferowała bez żadnego problemu taką samą kwotę dla niej. Także mogłyśmy pomyśleć dwa razy, zanim coś podpisałyśmy, ale ostatecznie i tak ten cały rachunek miałam pokryty przez Financial Aid.
Więc tak naprawdę miałyśmy po prostu extra cash, 1200 dolarów za ten wypadek, więc my byłyśmy wdzięczne, że nam się nic nie stało, a nie pomyślałyśmy, żeby podawać Uber do sądu, czy Szukać jakichś innych odszkodowań z tego tytułu. No ale tak mówimy o tym informacyjnie, bo może jeżeli będziecie w takiej sytuacji, może lepiej właśnie zastanowić się i porozmawiać z jakimś prawnikiem na ten temat, może należy się trochę lepsze odszkodowanie.
Dziękuję bardzo za oglądanie.
Mamy nadzieję, że chociaż troszeczkę był dla Was ten filmik informacyjny i pomocny.
Jeżeli macie więcej pytań, śmiało piszcie w komentarzach, wiadomościach prywatnych.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia! Polish Twin Sisters!